Czy kiedykolwiek poczułeś, że w niektóre dni niebo wydaje się otwierać w tajemniczy sposób, jakby niewidzialne drzwi zostały odryglowane, aby nasze modlitwy wznosiły się szybciej, a nasze prośby były przyjmowane z większą czułością? Dziś jest jednym z takich dni, 4 października. Data, w której cały świat pochyla się w milczeniu i czci przed żywą pamięcią o świętym Franciszku z Asyżu, człowieku, który wyzwał potęgę bogactwa siłą pokory, który przerwał zgiełk wojen językiem pokoju i który w każdym ptaku, w każdym kwiecie i w każdym promieniu słońca dostrzegał odbicie kochającej twarzy Boga. Nie jest przypadkiem, że jesteś tutaj słuchając tych słów. Istnieje boski powód, który doprowadził cię do tej chwili. Niebo pragnie wylać błogosławieństwa na ciebie, na twoją rodzinę, na twój dom. Wyobraź sobie na chwilę postać świętego Franciszka z jego wytartym płaszczem i bosymi stopami, kroczącego nie po odległych ulicach średniowiecznych Włoch, ale właśnie teraz, w kierunku twojego serca. Nie niesie złota, nie okazuje potęgi, nie szczyci się niczym, co świat nagradza oklaskami. To, co przynosi, jest nieskończenie większe. Serce zapalone boską miłością, pokój tak radykalny, że nawet śmierć nie zdołała go zgasić. Bliskość ze Stwórcą, która sprawia, że nawet zwierzęta milkną, by go słuchać. Patrzy na ciebie i nie ma znaczenia, czy twoje ręce są pełne, czy puste, czy twoje serce jest w radości, czy rozbite na kawałki. Dla niego każdy człowiek jest bratem, każda dusza jest skarbem, każda łza jest nasieniem modlitwy. Właśnie w tej chwili chcę cię poprosić o coś prostego, ale potężnego. Napisz teraz w komentarzach słowa: Święty Franciszku, błogosław mojej rodzinie. Ten gest, tak prosty, już otwiera w tobie wewnętrzną przestrzeń, by łaska mogła wejść. To nie tylko zdanie, nie tylko cyfrowy nawyk. To akt wiary, to ciche wezwanie, które przenika przez ekran i wznosi się do nieba, gdzie święty Franciszek wstawia się za tymi, którzy wypowiadają jego imię z ufnością. To nie jest zwykły dzień. To jasny punkt w kalendarzu duchowym, jedna z tych chwil, kiedy wieczność dotyka czasu i coś większego może się wydarzyć w naszym życiu. Święty Franciszek nie jest tylko opiekunem zwierząt, biednych, natury i pokoju. Jest on otwartym kanałem między Stwórcą a jego stworzeniami, kimś, kto nie przestał kochać nawet po opuszczeniu tego świata. Kimś, którego obietnica wstawiennictwa za tymi, którzy się do niego uciekają, pozostaje żywa, skuteczna i potężna. Dziś, 4 października, jest okazją, byś otworzył drzwi swojej duszy, swojego domu, swojej przyszłości dla tego wstawiennictwa. Nie myśl, że to przypadek, że jesteś tutaj. Nie jest. Nic, co dotyczy świętego Franciszka, nie sprowadza się do przypadku. Wszystko w nim mówi o opatrzności. Wszystko w nim wskazuje na prostotę Boga, który wybiera małego, by zawstydzić wielkiego, który z biednego i słabego człowieka Czyni olbrzyma duchowego, zdolnego poruszać serca przez wieki. Dziś jest dniem, w którym niebo pochyla się, by usłyszeć Twój krzyk. A Ty musisz zdecydować, co zrobisz z tym wezwaniem. Powiedz cicho teraz: Święty Franciszku, przyjdź do mnie. Pozwól sobie poczuć, że nie jesteś sam, że jest święty, który przeszedł przez historię, by być obecnym u Twojego boku w tej chwili. A gdy oddychasz tymi słowami, przygotuj się, by zanurzyć się w doświadczeniu, które może zmienić nie tylko ten dzień, ale całe Twoje życie. Zasubskrybuj kanał i bądź częścią tej wspólnoty uwielbienia, otrzymując potężne błogosławieństwa każdego dnia. Zostań z nami do końca, ponieważ dziś ujawnimy trzy główne rzeczy do zrobienia w miesiącu świętego Franciszka, by pobłogosławić Twój dom dziś i zawsze. A na koniec potężną modlitwę o ochronę rodziny, zwierząt i chorych. Święty Franciszek z Asyżu nie pojawił się na świecie jako święty już ukształtowany przez doskonałość, ale jako człowiek z krwi i kości, urodzony wśród wygód i obietnic życia bez pozbawień. Syn bogatego kupca tkanin dorastał otoczony blaskiem festynów, dźwiękiem muzyki i fascynacją bitew. W młodości szukał uznania, marzył o wojskowej chwale. Pragnął być pamiętany jako rycerz honoru. Jednak wezwanie Boga zaczęło rozbrzmiewać w jego duszy w niewygodny sposób, jak melodia, która uparcie domagała się, by być usłyszaną, nawet gdy próbował ją zagłuszyć przyjemnościami świata. Wszystko zaczęło się zmieniać, gdy ludzka słabość dała o sobie znać w jego ciele. Choroby, porażki i więzienia wojenne zaczęły rozrywać zasłonę iluzji, która go otaczała. Stopniowo Franciszek odkładał dumę, która trzymała go w ciemności, i pozwalał, by głos ubogiego i ukrzyżowanego Chrystusa do niego dotarł. Decydującym momentem było to, gdy przed trędowatym młody bogacz, który wcześniej gardził marginalizowanymi, dał się poruszyć współczuciu większemu niż wstręt, większemu niż strach, większemu niż uprzedzenia. Zsiadł z konia, objął to zranione ciało. I tam, w tym prostym i radykalnym geście, rozpoczęła się prawdziwa transformacja. To uścisk stał się wiecznym symbolem, że duchowa wielkość rodzi się z pokory i spotkania z tym, czego świat odrzuca. Franciszek porzucił przywileje, oddał ojcu drogie ubrania i stanął nagi przed miastem, jak ktoś, kto odradza się bez niczego do ukrycia, bez niczego do posiadania. Od tego momentu uczynił Boga swoim jedynym dziedzictwem, a Chrystusa swoim jedynym nierozerwalnym towarzyszem. Odbudował własnymi rękami małą kaplicę świętego Damiana, słuchając głosu, który mu mówił: Franciszku, idź i odbuduj mój kościół. Ten gest nie był tylko materialny, stał się proroczy.
Młody człowiek, który schylił się, by podnieść kamienne ściany, był tym samym, który wzniósł duchowość zdolną odnowić serca, rozpalić nadzieję i odnowić wiarę Kościoła zranionego luksusem i oddaleniem od ludzi. Jego życie stało się ciągłym śpiewem. Nazywał słońce bratem, księżyc siostrą, rozmawiał z ptakami jak ze starymi przyjaciółmi, a nawet dzikie zwierzęta, jak wilk w Gubbio, poddały się nieuzbrojonej sile jego pokoju. Widział w każdym stworzeniu iskrę Stwórcy, a w ciszy lasów lub szmerze rzek słyszał ten sam głos, który przemawiał do niego z krzyża i z ubogich. Dla Franciszka nic nie było nieistotne, wszystko było sakramentem, wszystko było wyrazem boskiej dobroci, ale jego wielkość nie ograniczała się do kontemplacji natury. Franciszek stał się bratem ubogich, towarzyszem chorych, kaznodzieją Ewangelii z prostotą kogoś, kto nie używa trudnych słów, ale przekazuje Boga żywym przykładem. Jego obecność nie upokarzała, ale podnosiła. Nie potępiała, ale leczyła. Był jak łagodny powiew, który zmieniał twardość żyć, których dotknął. Dlatego tak wielu mężczyzn i kobiet porzuciło wszystko, by pójść za nim, zakładając z nim braterstwo, które rozprzestrzeniło się po świecie jak nieugaszony płomień. On sam obiecał, że nie opuści tych, którzy go wzywają, że będzie wstawiał się za tymi, którzy szukają pokoju i prostoty życia. I ta obietnica pozostaje żywa, ponieważ świętość nie jest grzebana z ciałem. Ona się rozszerza, przekracza granice czasu i przestrzeni i nadal działa w historii. Święty Franciszek stał się strażnikiem pokoju, zwierząt, stworzenia, ale także każdej osoby, która czuje się mała wobec przeciwności. Jego przykład jest wezwaniem dla nas wszystkich żyć mniej dla siebie, a bardziej dla innych, patrzeć na świat z wdzięcznością, a na Boga z ufnością. I jeśli dziś, obchodząc Jego pamięć, czujesz, że twoje życie potrzebuje nowego początku, pojednania, uzdrowienia, wiedz, że święty Franciszek może wstawiać się za tobą. Nie patrzy on na to, czego ci brakuje w cnotach czy doskonałości, ale na pragnienie, które płonie w twoim sercu, by być bliżej Boga. To pragnienie on wznosi do nieba, jak wzniósł tak wiele innych w ciągu historii. Modlitwa jest oddechem duszy i tajemną więzią, która utrzymuje nas na nogach przed Bogiem. Kiedy mężczyzna lub kobieta klękają lub po prostu wznoszą serce w milczeniu, coś niewidzialnego porusza się między ziemią a niebem. Dlatego w historii Kościoła święci stali się nie tylko świadkami życia przemienionego przez łaskę, ale także wstawiennikami, którzy nadal nam towarzyszą nawet po opuszczeniu tego świata.
Nie konkurują z Chrystusem, nie zastępują jedynego pośrednika, ale uczestniczą w tajemnicy mistycznego ciała, gdzie każdy członek wspiera drugiego, a ci, którzy są już zjednoczeni z wieczną chwałą, nie przestają wyciągać rąk do tych, którzy jeszcze pielgrzymują między walkami i łzami. Święty Franciszek jest jednym z tych potężnych wstawienników i jest nim nie dlatego, że szukał ludzkiej wielkości, ale dlatego, że stał się radykalnie mały. On, który pozbawiony wszystkiego, zjednoczył się z ubogim i ukrzyżowanym Chrystusem, osiągnął tak głęboką intymność z Panem, że jego serce zaczęło bić w zgodzie z boskim sercem. Dlatego, gdy prosisz o wstawiennictwo Franciszka, nie wzywasz tylko pamięci o dalekim świętym, ale wchodzisz w kontakt z duszą, która pozostaje żywa, płonąca miłością, pragnącą zanieść Twoje prośby przed tron Boga. Duchowość franciszkańska uczy nas, że modlitwa nie musi być ozdobiona skomplikowanymi słowami czy trudnymi formułami. Wystarczy prostota otwartego serca, wystarczy ufność dziecka, które mówi do Ojca, wystarczy szczera ofiara kogoś, kto uznaje swoją słabość. Franciszek modlił się tak, z niewieloma słowami, ale z intensywnością życia. Często jego wołanie sprowadzało się do „Mój Boże i moje wszystko”, a w tym zdaniu koncentrował się ocean wiary, całkowite oddanie, które stawiało go w zgodzie ze samym Stwórcą. To właśnie ta prostota nadaje wstawiennictwu franciszkańskiemu tak szczególną wagę. Kiedy mówisz: Święty Franciszku, błogosław mojej rodzinie, błogosław mojemu domowi, nie wypowiadasz pustej formuły, ale dotykasz konkretnej rzeczywistości duchowej. Święty, który chwalił słońce, który rozmawiał z ptakami, który przyjmował ubogich, nadal żyje we wspólnocie świętych i przed Bogiem niesie ze sobą prośby wszystkich, którzy go wzywają. Jest w tym geście wiary tajemnicza i realna siła, ponieważ, jak uczy nas Kościół, modlitwa sprawiedliwych ma moc przekraczającą bariery niemożliwego. Sam Chrystus obiecał, że wszystko, o co poprosimy w Jego imieniu, będzie nam dane. A Franciszek jest tym, który umiał prosić tylko o to, co było zgodne z wolą Bożą. Dlatego jego wstawiennictwo jest skuteczne. Nie przedstawia Bogu kaprysów, ale prośby, które płyną z miłości. I zawsze są skierowane ku dobru dusz, ku pokojowi rodzin, ku harmonii stworzenia. Kiedy łączymy się z Nim, jest to jakby dodawaliśmy naszą małą modlitwę do Jego płomiennego ognia, a to spotkanie generuje silniejsze światło przed tronem Boga. Tak więc dziś jesteś zaproszony, by nie postrzegać świętego Franciszka jedynie jako postaci historycznej czy odległego przykładu, ale jako żywego towarzysza modlitwy.
Przyjaciela, który pozostaje blisko tych, którzy cierpią, brata, który przypomina nam, że prawdziwa wielkość rodzi się z pokory i że droga do Boga nie leży w komplikacjach, ale w prostocie serca, które się oddaje. A kiedy przyjmujesz tę postawę, coś zaczyna się zmieniać. Ciężar trosk staje się lżejszy. Samotność przemienia się w obecność, a nadzieja zakwita nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Aby otrzymać błogosławieństwa świętego Franciszka, potrzeba czegoś więcej niż pragnienia. Konieczny jest świadomy gest otwarcia i oddania. Umieszczenie obrazu świętego w swoim domu, szczególnie w pobliżu rośliny, zwierzęcia lub miejsca, gdzie łączysz się z boskim, nie jest tylko aktem dekoracyjnym, jest symbolem otwartości, zaproszeniem, by energia pokoju, harmonii i miłości, którą pielęgnował, dotarła do ciebie. Każde spojrzenie rzucone na ten obraz jest jak cicha modlitwa. Każdy gest troski jest odbiciem troski, jaką Franciszek okazywał wszystkiemu, co Bóg stworzył. W tym prostym akcie uwagi twoja dusza zaczyna się dostrajać do wstawiennictwa świętego, a dom przemienia się w żywe sanktuarium błogosławieństw. Modlitwa, której dziś się nauczysz, nie musi być długa ani skomplikowana. Wystarczy, że płynie z serca, że jest szczera i pełna wiary. Powiedz z przekonaniem: Święty Franciszku, wstawiaj się za mną i za moją rodziną. Przynieś pokój naszemu domowi, harmonię naszym myślom i ochronę wszystkim, którzy w nim mieszkają. Powtarzaj te słowa w milczeniu, z umysłem skupionym na pragnieniu otrzymania boskiej łaski. Poczuj, jak każda sylaba przenika czas i przestrzeń, docierając do serca tego, który chodził nagi wśród ludzi i znajdował Boga w każdym stworzeniu. Kiedy ta modlitwa jest wypowiadana z intensywnością i oddaniem, tworzy się realny most między twoim pragnieniem a mocą wstawiennictwa franciszkańskiego. Ale nie chodzi tylko o słowa. To codzienna praktyka umacnia wiarę i przyciąga błogosławieństwa. Zarezerwuj chwilę w ciągu dnia, choćby krótką, by połączyć się ze świętym Franciszkiem. Może to być po przebudzeniu, przed snem lub w każdej chwili ciszy i kontemplacji. Rozejrzyj się wokół, dostrzeż życie w każdym żywym stworzeniu, zainspiruj się prostotą, której nauczał i ofiaruj światu gesty miłości. Nakarm zwierzę, zadbaj o roślinę, wypowiedz łagodne słowa. Każde działanie zgodne z tą duchowością wzmacnia kanał błogosławieństw i czyni obecność Franciszka bardziej namacalną w twoim codziennym życiu. Siła tej praktyki tkwi w stałości i intencji. Nie trzeba dokonywać wielkich czynów. Wielkość tkwi w szczerej powtarzalności dobra, w pokornej trosce, w gotowym sercu. Im bardziej zbliżasz się do prostoty Franciszka, tym bardziej twoje życie napełnia się pokojem.
Wyobraź sobie przemianę. Dom, który kiedyś czuł napięcie i konflikt, teraz przesycony spokojem. Rodzina, która kiedyś wydawała się odległa, teraz połączona modlitwą i wzajemną troską. Serce, które kiedyś czuło się przytłoczone, teraz lekkie, pełne ufności i otwarte na przyjęcie łaski. I pamiętaj, każdy akt wiary rozbrzmiewa poza tobą. Modlitwa wypowiedziana z pobożnością, troska o naturę, gest życzliwości wobec innych. Wszystko to sumuje się jak małe fale, które docierają do świata duchowego. Święty Franciszek raduje się każdym twoim krokiem na tej drodze prostoty, miłości i oddania. Podążając tą praktyką, nie tylko zapraszasz błogosławieństwa do swojego życia, ale także uczestniczysz w żywej rzece duchowości, łącząc się ze wszystkimi, którzy przez wieki rozpoznawali w nim wiernego przewodnika, przyjaciela, który prowadzi nas bliżej Boga. Przez wieki niezliczone świadectwa wiary potwierdzają, że święty Franciszek nadal działa wśród nas, przynosząc ulgę, pocieszenie i nieoczekiwane błogosławieństwa. Są opowieści o rodzinach, które w głębokich kryzysach zaczęły wzywać jego wstawiennictwa każdego dnia i poczuły, jak ciężar trosk się rozprasza, jakby łagodny powiew przeszedł przez ich domy, zabierając ze sobą zniechęcenie i napełniając każdy pokój pokojem. Chore zwierzęta, wcześniej słabe i osłabione, wyzdrowiały w zaskakujący sposób, a złamane serca znalazły odwagę, by przebaczyć i kochać ponownie. Te historie nie są tylko bajkami, są żywymi znakami, że miłość, którą Franciszek pielęgnował za życia, nadal kwitnie, działając przez modlitwę i pobożność tych, którzy go wzywają. Rodzina, która borykała się z poważnymi trudnościami finansowymi, znalazła w słowach świętego Franciszka cichą i stałą siłę. Każdego dnia, przed jakimkolwiek zadaniem, powtarzali prostą modlitwę, prosząc o ochronę i przewodnictwo. Z czasem otworzyły się małe drzwi, pojawiły się nieoczekiwane okazje, podjęto mądre decyzje, a wewnętrzne konflikty zostały przezwyciężone. Każdy gest wiary, każde słowo wypowiedziane z ufnością stało się jak nasionem zasianym w żyznym gruncie boskiej opatrzności, a owoce były widoczne, namacalne, przemieniające nie tylko sytuację finansową, ale także jedność i ducha rodziny. Święty Franciszek nie działa tylko w wielkich cudach, ale przede wszystkim w małych przemianach, które przygotowują serce na łaskę. To pojednanie braci, przebaczenie udzielone po latach urazy, odzyskanie harmonii w domu, chwila ciszy, w której dusza uświadamia sobie, że nie jest sama. Te ciche gesty i zmiany są tak samo znaczące, jak widoczne uzdrowienia, ponieważ odzwierciedlają istotę duchowości franciszkańskiej, miłość w działaniu, troskę o stworzenie i obecność Boga w każdym detalu codziennego życia. Świadectwa pokazują nam również, że aktywna wiara jest potężnym kanałem. Nie wystarczy tylko podziwiać świętego Franciszka z daleka. Trzeba go wzywać, z nim rozmawiać, zapraszać, by szedł u boku naszych lęków i trudności. Kiedy ktoś jest gotowy na ten szczery kontakt, coś się porusza. Niemożliwe staje się możliwe, nadzieja się odnawia, a wiara przestaje być tylko przekonaniem, stając się żywym i przemieniającym doświadczeniem. Moc wstawiennictwa świętego Franciszka nie wynika z zaklęć czy rytuałów, ale z ciągłej miłości, którą wylewa na tych, którzy go wzywają. Każde świadectwo cudu, każda historia przemiany i każde świadectwo pokoju przypomina nam, że jesteśmy częścią niewidzialnej sieci łaski, a modlitwa wypowiedziana z wiarą jest w stanie dotrzeć do wysokości nieba. Tak więc obchodząc dziś pamięć tego niezwykłego świętego, jesteś zaproszony, by otworzyć serce i dostrzec, że cuda istnieją i dzieją się każdego dnia, często w subtelny, cichy, ale potężnie przemieniający sposób. Ojciec Pio, człowiek głębokiej modlitwy i niezwykłej wrażliwości na obecność boską, zawsze rozpoznawał w świętym Franciszku z Asyżu niewyczerpane źródło łaski i wstawiennictwa. Mówił, że święty prostoty i pokoju nadal pracuje u boku Boga, prowadząc dusze, chroniąc rodziny i przynosząc uzdrowienie chorym, zwierzętom i wszystkim tym, którzy otwierają się na wiarę. Według ojca Pio wzywanie świętego Franciszka to otwarcie niewidzialnych drzwi do nieba, bezpośredniego kanału ochrony i błogosławieństw, który przekracza czas i przestrzeń, docierając do tych, którzy cierpią, szukają pocieszenia i pragną żyć w harmonii ze wszystkim, co stworzone. W swoich wizjach i doświadczeniach duchowych ojciec Pio odczuwał świętego Franciszka jako bliskiego brata, zawsze uważnego na potrzeby świata. Widział, jak święty wstawiał się za rodzinami w konflikcie, zmiękczał zatwardziałe serca, przynosił jedność i przywracał pokój. Dla chorych i zdesperowanych święty Franciszek jawił się jako cichy przewodnik, przekazujący niewidzialne siły i pewność, że nawet w największych udrękach Bóg nie opuszcza swoich dzieci. Ojciec Pio uczył, że uciekając się do wstawiennictwa świętego Franciszka, każda szczera modlitwa staje się ogniwem miłości, które nie ginie, ale gromadzi się w obecności Boga, mnożąc swoją skuteczność. Dziedzictwo świętego Franciszka, jak podkreślał ojciec Pio, nie ogranicza się do kontemplacji natury czy pomocy ubogim.
Jego świętość dociera do serca każdego, kto pozwala się poruszyć jego prostotą i odwagą duchową. Ojciec Pio postrzegał świętego jako prawdziwego opiekuna, nie tylko zwierząt czy stworzenia, ale także ludzkiej rodziny, cierpiącej duszy i tych, którzy zmagają się z chorobami. Przekazywał, że gdy ktoś wzywa świętego Franciszka z wiarą, ujawnia się niezwykła siła, zdolna odnowić relacje, uzdrowić choroby i przynieść pokój w środowiskach naznaczonych konfliktem lub zniechęceniem. Według ojca Pio modlitwa do świętego Franciszka powinna być wypowiadana z ufnością i całkowitym oddaniem, ponieważ to wiara otwiera kanał wstawiennictwa. Podkreślał, że nie potrzebujemy wyszukanych słów, ale szczerego i otwartego serca, gotowego przyjąć łaskę. Każdy gest troski o stworzenie, każdy akt życzliwości, każda ochrona ofiarowana zwierzętom lub chorym staje się żywą formą modlitwy, odbiciem franciszkańskiej duchowości, którą ojciec Pio tak podziwiał. Kontemplując dziś pamięć świętego Franciszka z Asyżu, prowadzeni wizją ojca Pio, jesteśmy zaproszeni, by dostrzec, że świętość i ochrona nie są daleko, są w naszym zasięgu, gotowe dotknąć naszego życia, naszej rodziny, naszych zwierząt i każdej istoty, która potrzebuje uzdrowienia i pokoju. Wzywać świętego Franciszka to zatem nie tylko akt wiary, ale gest duchowej odwagi, sposób na postawienie się pod niewidzialnym płaszczem ochrony świętego, tak jak nauczył nas ufać Ojciec Pio, ponieważ niebo pochyla się, by usłyszeć tych, którzy wzywają go z miłością i szczerością. Dziś, obchodząc świętego Franciszka z Asyżu, jesteśmy zaproszeni, by otworzyć nasze serca na przemieniającą moc jego życia i duchowości. To dzień, w którym niebo pochyla się nad nami, w którym obecność świętego, który kochał ubogich, dbał o stworzenie i żył w pełnej jedności z Bogiem, może dotrzeć do ciebie, twojej rodziny i twojego domu. Każdy gest wiary, każda modlitwa, każdy akt szczerej miłości tworzy most światła, który łączy twoje życie z wstawiennictwem Franciszka, przynosząc pokój, harmonię i ochronę. Nie pozwól, by ten moment przeszedł niezauważony. Przyjmij tę okazję, by być dotkniętym łaską i doświadczyć przemiany, jaką może wygenerować tylko prawdziwa wiara. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i powtarzaj z uwagą każde słowo, czując, jak każda sylaba dotyka Twojego serca i rozprzestrzenia się w Twoim domu. Święty Franciszku z Asyżu, wierny sługo Boży, proszę Cię, przyjdź wstawiać się za moją rodziną i moim domem. Chron nas przed wszelkim złem, prowadź nas drogami pokoju, harmonii i miłości. Niech każdy członek mojej rodziny będzie otoczony Twoją ochroną, a nasze serca pozostaną zjednoczone w szacunku, cierpliwości i zrozumieniu. Chron nasze zwierzęta, braci stworzenia. Niech będą opiekowane, chronione i wolne od wszelkiego niebezpieczeństwa.
Błogosław chorym, tym, którzy cierpią w ciele i duszy, przynosząc ulgę, pocieszenie i uzdrowienie według woli Bożej. Wyślij swoją siłę na wszystkich, którzy zmagają się z bólem fizycznym, psychicznym lub duchowym, dając nadzieję, odwagę i odnowę. Niech każdy gest troski i współczucia, który praktykujemy, stanie się odbiciem Twojej miłości i kanałem błogosławieństw dla wszystkich wokół nas. Naucz nas żyć w prostocie, szanować stworzenie i całkowicie ufać Bogu. Święty Franciszku, prowadź nasze kroki, podtrzymuj nasze życie i spraw, by każdy dzień był okazją do szerzenia pokoju, dobroci i wiary. Podczas gdy trzymasz tę modlitwę w sercu, poczuj obecność świętego Franciszka u Twojego boku, wstawiającego się u Boga za każdą Twoją potrzebą, każdą chorobą, każdym zmartwieniem. Niech Twoje życie napełni się spokojem. Niech Twój dom stanie się schronieniem ochrony i miłości, a siła wstawiennictwa świętego niech inspiruje każdy Twój gest, umacniając Twoją wiarę i oświetlając drogę wszystkich, którzy są wokół Ciebie. Aby nadal otrzymywać tę inspirację i utrzymywać żywe połączenie z duchowością franciszkańską, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz ze słowami: Święty Franciszku, błogosław mojej rodzinie, moim zwierzętom i mojemu życiu. I podziel się tym filmem z tymi, którzy potrzebują ochrony, uzdrowienia i pokoju. Każdy komentarz, każda modlitwa, każde udostępnienie tworzy łańcuch wiary, który się rozprzestrzenia i mnoży błogosławieństwa, łącząc serca i umacniając życie przez moc Boga i wstawiennictwo świętego Franciszka. Niech pokój świętego Franciszka, jego miłość do żywych istot i jego bliskość z Bogiem zawsze pozostaną w Twoim życiu, przynosząc ochronę, uzdrowienie i harmonię dla Ciebie, Twojej rodziny, Twoich zwierząt i wszystkich, których kochasz. Amen.